Uszanowanko, Polska złota jesień nie odpuszcza. Czas na kolejny odcinek. No pora zacząć od tego, co, co było w ostatnim czasie i wytłumaczyć się, dlaczego w zeszłym tygodniu nie wjechał żaden odcinek. No nie wjechał dlatego, że było zwiększanie intensywności, zwiększanie tej objętości treningowej, która w sumie nie weszła tak, jakbym się tego spodziewał i no mam wrażenie, że w dużej mierze ten trening odbębniłem bezproduktywnie, ale to nie jest temat teraz na, na analizę w tym odcinku. W każdym bądź razie nie było czego pokazywać, więc od-, odcinek nie wjechał. Natomiast w tym tygodniu jest istotny temat do omówienia i pokazania. Generalnie to jestem teraz u prawie że na końcu tej fazy intensyfikacji. No i przejdę tak naprawdę do fazy pikowania, czyli tej najważniejszej, najważniejszego elementu całego cyklu projektowego. No trochę się martwię tą pogodą, to co mówiłem ostatnim razem. Pogoda sprawi najprawdopodobniej, że nie będę miał okazji przetestować sobie mm, takich skrajnych warunków na długim wybieganiu. No bo wygląda wszystko na to, że utrzyma nam się bardzo dobra pogoda i przy takim układzie jak dzisiaj, no to ja w ogóle wybiegnę na trasę w letnim ubiorze, bo w tej chwili y, mój y, komputer pokładowy pokazuje siedemnaście stopni, jak widać piękne słońce. Czasem trochę zawieje, ale ten wiatr nie będzie miał żadnego wpływu na, na dzisiejsze bieganie. Dzisiaj sobota, wolna od wszelkich obowiązków, dlatego nie wyszedłem biegać rano, a zdecydowałem się na to, żeby tą jednostkę treningową zaplanować sobie w ciągu dnia. A to wszystko dlatego, że będę dzisiaj eksperymentował z jedzeniem. Chcę w dużej mierze zreplikować ten scenariusz z Warszawy, nieudany scenariusz, i zobaczyć, czy będę czuł się dzisiaj tak samo źle, jak czułem się wtedy. No bo to da mi pewny, pewien materiał do analizy tego, jak ustawić sobie żywienie i strategię już na samą ultra. E, natomiast dzisiaj robię to w zdecydowanie bardziej kontrolowanych warunkach, a mianowicie e, pobiegnę sobie na takiej pętli wokół domu. No i na końcu każdego okrążenia zatrzymam się przy aucie na parkingu pod domem po to, żeby sobie uzupełnić jedzenie, picie i, i faktycznie sprawdzić, czy to samopoczucie dobrze gra. W razie gdyby było coś bardzo, bardzo mi nie poszło, to, to zawsze mogę ten trening przerwać, pójść do domu albo ewentualnie wyskoczyć do toalety, jeżeli byłyby jakieś przygody żołądkowe. Mam nadzieję, że takowych nie będzie. No i tak, ja generalnie nie lubię biegać na pętlach, nie lubię biegać na okrążeniach, z tego względu, że jakby planowanie tras i takie rekreacyjne bieganie od punktu A do punktu B, nawet jeżeli to jest jakaś jedna duża pętla, jest dla mnie bardziej atrakcyjne i zabawniejsze od takiego biegania na, na, na jakichś okrążeniach konkretnych. Natomiast dzisiaj staram, staram się tak to, starałem się tak to ułożyć, żeby, żeby skorzystać po prostu z tego dobrodziejstwa, że bieganie na pętlach jest zdecydowanie bardziej praktyczne i tą logistykę zdecydowanie prościej ogarnąć, więc to, to był kluczowy aspekt na dzisiejszy trening. Jeszcze jedna dygresja na temat ubioru i pogody. Ostatnie dni były tutaj bardzo suche i bardzo ciepłe. Suche mam na myśli, że były bezdeszczowe, bo oczywiście nad ranem było dosyć duże zamglenie i sporo wilgoci w lesie, natomiast nie wpływa to, nie wpływało to znacząco na mój ubiór. I to, co powiedziałem wcześniej, no generalnie nawet przy tych temperaturach oscylujących wokół dziesięciu stopni albo nawet poniżej dziesięciu stopni, to ja w ostatnich dniach wybierałem się w letnim ubiorze na bieganie. Tak naprawdę wynika to z tego, że w poprzednim wideo, które opublikowałem, tym o motywacji, no tam wybiegłem na trzynaście stopni w ubraniu takim dosyć ciepłym, yy, cieplejszych getrach i cieplejszej yy, bluzie bawełnianej. No i tam się totalnie przegrzałem i zagotowałem, więc postanowiłem tutaj wdrożyć pewne zmiany. Natomiast tak jak wspomniałem, obawiam się tego, że jak się popsuje pogoda, to nie będę przygotowany odpowiednio z ubiorem na, na gorsze warunki. Natomiast zacząłem sobie robić pewien proces decyzyjny, jeżeli chodzi o ubiór, więc mam nadzieję, że to w pewien sposób ułatwi e, przygotowanie się e, mentalne albo nie wiem, przygotowanie się po prostu też technicznie na to, gdyby w razie pogoda nie sprzyjała. Ok, tak się przedstawiają wszystkie treningowe fanty dzisiaj. Nie będę omawiał wszystkiego w szczegółach. Jedna czwarta dystansu już za mną. Biegnie się lepiej niż dobrze. Aż jestem zdziwiony. Do tego stopnia dobrze mi się biegnie, że już chyba z piąty kilometr cisnę z rozwiązanym butem. No ale w końcu będę musiał stanąć i zawiązać. Tempo jest mocniejsze niż zakładałem. Trzeba będzie zwolnić, ale póki co czuję się na tyle dobrze, że mogę jeszcze cisnąć. No a o tym, <clears throat> jak tam wykres tętna i tempa się kształtował, no to opowiem na sam koniec.
Został mi kawałek jeszcze trzeciej pętli, ale już zbliżam się do końca. No i póki co to jestem zachwycony tym treningiem. Samopoczucie jest bardzo dobre, żołądek póki co nie dokucza. Oczywiście czuję coś tam już w nogach po dwudziestu kilometrach, ale spokojnie to dowiozę do końca. <clears throat> Początkowo zakładałem, że ten trening będę razem z postojami, nagrywaniem i cateringiem wyniesie tempo około siedmiu minut na kilometr, co dawałoby dwa dwadzieścia na dwadzieścia kilometrów. Tymczasem biegnę dwie godziny piętnaście minut i mam już ponad dwadzieścia dwa kilometry, więc jest lepiej niż zakładałem. No i oby tak dalej. Teraz zbiegam sobie na kolejną przerwę na jedzenie i ruszam na czwartą pętlę. Do zobaczenia pewnie na koniec dopiero. Tak, to już ostatnia prosta piątej pętli, także zostało mi jakieś dwa kilometry treningu. No i cóż, życzyłbym sobie takiego samopoczucia i takiego morale w dzień zawodów, bo dzisiaj naprawdę to wszystko bardzo dobrze się udało. Oczywiście ja biorę pod uwagę, że dzisiaj były komfortowe warunki, płaska trasa, którą doskonale znam, no ale niemniej, jak już wspominałem, jestem zachwycony tym treningiem. No i jestem pełen nadziei i wiary w to, że zmierza to wszystko w dobrą stronę i że trening przyniesie oczekiwane rezultaty w dzień zawodów. Także tyle w tej kwestii. No, cisnę sobie już spokojnie w stronę domu. No i do zobaczenia za chwilę w innych okolicznościach. No i co? Dzień dobry, nowy dzień, nowy trening. Nie powiem, żebym był jakoś mocno zmęczony. No ale chcę mieć ten dzisiejszy trening już za sobą. Także biegniemy do lasu.
Dzisiaj to już będzie taka krótsza traska. Myślę, że gdzieś koło dziesięciu do dwunastu kilometrów. No tylko po to, żeby dobić te kilometry, by nie, nie cisnę tutaj. I to dzisiaj już naprawdę ślamazarnym tempem to zrobię. Natomiast jeżeli chodzi o całokształt e, i całą wizję tego weekendu, no to wszystko dobrze się ułożyło. To jest jedno z najdłuższych wybiegań w całym tym cyklu treningowym do ultra. Także za tydzień jeszcze dowalimy długie bieganie i to będzie za tydzień nie tylko najdłuższe wybieganie w trakcie tych przygotowań, ale też póki co największy dystans, jaki zrobię na raz w życiu. No i to będzie gdzieś koło sześćdziesięciu kilometrów, może trochę ponad. Natomiast w przyszłym tygodniu to zdecydowanie zrobię sobie po prostu dwa dni przerwy i po tym długim wybieganiu na raz będą, będą mm, dwa dni na regenerację. Oczywiście na regenerację to składają się różne rzeczy, wiele tych czynników. Natomiast póki co ta regeneracja w tym tygodniu, dzisiaj, wczoraj, przebiegała całkiem znośnie, całkiem fajnie. No i moje przemyślenie jest tak, że no przede wszystkim największy wpływ na regenerację w moim przypadku ma intensywność treningu. Więc ja o ile biegnę sobie spokojnym tempem, no to mogę tłuc te kilometry, nie? Natomiast kiedy zaczynam pracować nad, nad tempem i, i bardziej eksploatuję tą wydolność, no to wtedy czasu na regenerację potrzebuję zdecydowanie więcej. Lecą kolejne kilometry. Mogę spokojnie stwierdzić, że powoli, ale do przodu. Także wczoraj ponad trzydzieści dziewięć kilometrów, to już niewiele brakowało do pełnego maratonu. I dzisiaj myślę, że spokojnie te piętnaście wejdzie. Także to pokazuje mi dobitnie te błędy, które zostały popełnione przed Warszawą, bo tam po maratonie wróciłem naprawdę podniszczony i potrzebowałem kilka dni do tego, żeby pobiec. Z chodzeniem wtedy nie miałem problemu, ale dzisiaj tak naprawdę po kilku, po kilku, fu, jeszcze raz, ale dzisiaj tak naprawdę po kilkunastu godzinach, no spokojnie sobie truchtam i w sumie nic mnie nie boli tak, żebym, żebym tutaj jakoś cierpiał, więc jest dobrze. To był, to był dobry weekend.
Zbiegam sobie radośnie już w stronę domu. W tej chwili na liczniku trzynaście kilometrów, więc spokojnie tą piętnastkę wykręcę dzisiaj. Myślę, że w granicach znośnego dyskomfortu i zdrowego rozsądku, jak to się mówi. Więc jest dobrze. Pozostaje mi jedynie podsumować ten weekend. To było dla mnie ważne, żeby ten weekend był udany. No i z przyjemnością mogę stwierdzić, że osiągnąłem kamień milowy w tych przygotowaniach. Ten konkretny kamień milowy. No i cóż, pozostaje podsumować ten e, weekendowy dublecik. Gdzieś tutaj albo tutaj będą pojawiać się screenshoty, e, które pokażą konkretnie co i jak się wydarzyło. No ale jeżeli chodzi o wartości, na co zwracam uwagę, a na co uwagi nie zwracam. No, na pewno istotny jest dla mnie kilometraż, który zrobiłem, a to było wczoraj trzydzieści dziewięć i pół i dzisiaj piętnaście i pół, więc jeżeli dobrze liczę, pięćdziesiąt pięć kilometrów w nogach. Cóż, jest to zacny wynik, ale nie jest to nawet siedemdziesiąt pięć procent dystansu ultra, który trzeba będzie pokonać, więc trzeba hamować optymizm, bo jeszcze wiele pracy przede mną, a czas ucieka. Te najbliższe pięć tygodni, które zostały, no będzie trzeba się jeszcze bardzo mocno przyłożyć do tego, żeby, żeby się przygotować zarówno fizycznie, jak i mentalnie na ten dystans. Druga sprawa, na którą zwracam uwagę, to jest tętno. Zauważysz tutaj na tych zrzutach ekranowych, że generalnie wczoraj e, no, pocisnąłem trochę, pół dystansu było przebiegnięte w trzeciej strefie tętna, pół dystansu w drugiej strefie tętna i to jest jeszcze coś takiego, co jest w miarę akceptowalne. Natomiast pewnie gdybym biegł maraton na całego, to pobiegłbym całą trasę w trzeciej strefie tętna. Natomiast w przypadku ultramaratonu no, trzeba tutaj naprawdę mocno zarządzać e, tym, jak, jak serducho się rozpędza. E, no i myślę, że w przyszłym tygodniu, jak będę robił długie wybieganie, to tutaj będę się starał jak najdłużej utrzymać się na niskich wartościach tętna. Natomiast to jest rzecz, którą, którą sobie staram, staram się monitorować na bieżąco, jak biegnę, i widać, że dzisiaj już zdecydowanie większa dyscyplina była i starałem się biec równo. Nie patrzę specjalnie na tempo, jakie prezentuję, no bo jak już wspominałem w odcinku o motywacji, w sumie to nieistotne jest dla mnie, czy będę pierwszy, czy będę ostatni. Chcę to ukończyć w dobrym zdrowiu i chcę mieć z tego też jakiś element przyjemności, e, więc nie to, to nie chodzi o to, żeby wycisnąć się jak cytryna do granic możliwości. Natomiast tempo jest dla mnie istotne o tyle, że jest to dla mnie punkt odniesienia.
E, no i wiem, że jeżeli po płaskiej trasie trzymam takie, a nie inne tempo przy, przy takich wartościach tętna, no to mniej więcej mogę szacować, na ile mnie będzie stać w ostatecznym e, rozrachunku. To tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. Nie ma się specjalnie nad czym tu e, wiele rozwodzić. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.